Słuchajcie, Australia była, kupiła owoce. Owoce takowe. To się otwiera. O, widzicie? O, a kapelusz coś pichci tutaj. A ja przyniosłem miski psów, muszę je umyć i dam psom żarcie. To dla kutra też jest. To dla Lakiego gościnnie, ale wcale nie ma mało. To jest dla Lejli, to dla Stefana.
哦，史的话这个大块头，它吃的很快。
No. Laki, to jest dla Stefan.
还有，嗯嗯，对，吃的很，吃的很快。
Do Strejle, a zaraz z kapeluszem odpalam live'a na, na raporcie. 我要开门了，狗狗们要出去。这里比较安全，哎，这条路就没问题。我们都互相认识。我现在要提称身体多重，那个秤有点脏，没问题。Była na zakupach, przywiozła sodę, trzeba jej pomóc wnieść. Dobra, ja wniosłem, ja żem płacił, to Strejle poukłada. A kapelusz tu waży jakieś kapeluszostwo. Dzisiaj było mycie kompanie Lejli i Stefana. To możecie zobaczyć na moim chińskim kanale. Kanał Mejbanfa T V, oczywiście link pod spodem. Zapraszam, żebyście oglądali, nabijali nam trochę oglądalności. Jak ktoś może puścić sobie po prostu playlistę i niech to leci, nawet w tle, nawet wyciszyć. Bardzo mi na tym zależy, bardzo mi pomożecie, jeżeli w ten sposób zrobicie i bardzo wam za to dziękuję. Po rycersku. Strejle przyniosła owoce, które tam wczoraj kupiła.
Mango.
O. A kapelusz załączył śmigło. Może gdzie leci? A u nas się rozpadało, na dobre. Strejle jedzie na lekcję. O, kapelusz zrobił ziemniaczki takie w zupie. Dla siebie jeszcze z tym, z ryżem. Pirat przyjechał.
Pirat to ma zasłonięte oko, a nie ucho. Wymyśl teraz, co ja jestem. <laughs>
Człowiek bez ucha.
Dupy za krzaka.
Fajnie tak.
Kochany, fajnie, nie fajnie.
Muszę.
Dobra, kończmy to nagrywanie już, bo to już mam dwadzieścia...
Muszę, bo chronię uszy.
A co się stało?
O, ci powiem, ale poza kamerami <laughs> takie intymne sprawy, to wiesz.
O kurde. O kurde. W łeb, w łeb od baby dostałeś.
RODO. <laughs> Delikatnie rzecz ujmując.
O.
Słuchaj, ja tego e, łachudrę to ja widuję teraz u siebie na ulicy tam po prostu co drugi dzień.
Tak?
E, a jak tu jeżdżę, to przy tej, przy Riverside na tej drodze to jest non stop.
No a gdzie ma być? Na Riverside chodzić, no.
No, ale to do mnie, ale tam do mnie, no ostatnio nawet, wiesz, jedziemy ja się mówię, o, Biszko.
No bo niedługo będą całą watachą chodzić. Słuchajcie, Marcin pojechał, a ja sobie robię teraz jajecznicę taką prawilną polską na... Na czym? Na... Na bekonie. Na takim oto bekonie. W międzyczasie dla psów taka wołowina. To już nie są ścinki, to jest taka czysta wołowina. Tu dla mnie jeszcze szczypior, tu będzie krojona wołowina, tu jeszcze chleb. I żeby jajecznica była dobra, to trzeba każdą z osobna tutaj tą bekonik przełożyć na drugą stronę. Hmm? Okej, okej. 这个是我两这个下午吃的，晚上再给他们。No i dobra, to jest dla naszych piesków. Im też robię od razu przy okazji. Jeszcze coś dołożę może. Może jeszcze coś tam wykroimy. Dobra, dla psów zrobione. Dobra, zajadają. To to robimy jajecznicę na boczku. Tu mam kanapeczki z serem. I na koniec tak to wygląda jajecznica prezesa.
It's okay.
Mhm.
No joke.
If I go there, they will fight more.
Yes. Leila wet you.
Mhm.
Like,
Zawsze tak jest, że jak ja wyjdę, to Leila normalnie atakuje, atakuje motory jeżdżące i tak dalej. Jak ja nie wychodzę, to jest spokój. Ale tak to mi chce pokazać. Nie bój się pan. Ja przeatakuję. O. Lucky przyniósł coś tam z domu.
like, like Stefan, Lakutru, Chor Leila, I have, haha. Leila, I have.
I have and I will destroy soon.
Lakutra ma zabawkę. Laki wszedł do wody z tą szmatą. Jak ją teraz wyłowić? Odgłosy tygrysie. On chce wypić wodę, żeby było mniej w basenie, to wtedy sięgnie. To nie jest dobry pomysł. Nastąpił tak zwany pat w polowaniu. Kolejna próba nieudana. Byś musiał umieć nurkować. Pan wchodzi do akcji. To jest do wyłowienia, Stefan. Nie, tak to nie. No co ty. Jeszcze ci spłynie dalej. O! Skakuj, nurkuj. Puściliśmy mu to o stopień wyżej. Wyżej już się nie da, no.
Stefan, Stefan, take, Stefan, Stefan, take.
Hmm?
Opłacało się powalczyć. Trzeba było pomóc. Teraz to zostanie zniszczone, zdewastowane. Stefciu. Marcin na filmie powiedział, że już nigdy nie przyjedziesz, wiesz? Tam. Nigdy. Szkoda, nie? Znajdziemy inne miejsce, będziesz jeździł. Lejla, Marcin powiedział, że już nigdy nie pojedziesz tam. Szkoda, nie? Znajdziemy inne miejsce. Słuchaj, zerwała u nas taki zalążek bananowy. Oni to kroją w paski i też robią jako jedzenie. Taki to jest jeszcze niedojrzały banan. Z tego idzie później kiść banana.